Jarosław Kaczyński zdecydował się w dość osobliwy sposób pożegnać zmarłego Jana Olszewskiego. Działania prezesa Prawa i Sprawiedliwości nie przypadły jednak do gustu wszystkim komentującym. Wielu z nich zarzuca politykowi, że nawet się nie pofatygował osobiście. Jarosław Kaczyński zdecydowanie nie należy do grona działaczy żywo udzielających się na portalach społecznościowych. Szef obozu rządzącego nie prowadzi własnych kont na Facebooku ani Twitterze, a jego poglądy i opinie obywatele poznać mogą głównie dzięki wystąpieniom na konwencjach Prawa i Sprawiedliwości lub rzadkiemu udzielaniu wywiadów. Jarosław Kaczyński pożegnał Jana Olszewskiego za pośrednictwem konta na Twitterze Beaty Mazurek. Kiedy media obiegły tragiczne informacje o śmierci Jana Olszewskiego, który odszedł w wieku 88 lat w jednym z warszawskich szpitali, Kaczyński zdecydował się zabrać głos. Zrobił to jednak w sposób bardzo specyficzny, bo za pośrednictwem konta na Twitterze rzeczniczki swojego ugrupowania, Beaty Mazurek. Polska poniosła wielką stratę. Odszedł Jan Olszewski, człowiek wybitny, zasłużony dla niepodległości, jeden z liderów obozu patriotycznego. Niech spoczywa w pokoju. Wyrazy współczucia dla rodziny i najbliższych, zacytowała prezesa Prawa i Sprawiedliwości polityk, udostępniając jego słowa na swym profilu. Miażdżąca krytyka wobec Jarosława Kaczyńskiego po śmierci Jana Olszewskiego. Chociaż Jarosław Kaczyński ostatecznie wyraził się o zmarłym Olszewskim w pozytywny, ciepły sposób, spadła na niego ogromna krytyka. Wielu internautów zarzucało mu stanowczo, że nawet w tak dramatycznych okolicznościach nie zdecydował się samodzielnie, otwarcie wypowiedzieć na przykład za pośrednictwem mediów.
Zamiast tego użył do przekazania swego stanowiska konta na Twitterze współpracowniczki. Nawet się nie pofatygował osobiście. Naprawdę wstyd, stwierdził jeden z komentujących sprawę użytkowników popularnego portalu społecznościowego. Wypadałoby chyba osobiście coś powiedzieć, a nie tylko przekazywać przez Mazurek. Kolejna wpadka, Kaczyński, wtórował mu inny internauta, także nie szczędząc ostrej krytyki. Czy nadprezes jest niemową, że wszystkie komunikaty pani przekazuje? To takie trudne złożyć kondolencje, pytał kolejny, wyraźnie rozgoryczony użytkownik sieci. Prezes Prawa i Sprawiedliwości nie skomentował oczywiście zarzutów pod swym adresem. W charakterystyczny dla siebie sposób zachował całkowite milczenie oraz nie odniósł się do sprawy. Udzielenia odpowiedzi unika także niezmiennie Beata Mazurek.